Od kilku dni w Polsce gościmy papieża Aleksandrii, patriarchę Tawadrosa, który odbywa swoją pierwszą wizytę patriarchalną w Polsce dla wspólnoty koptyjskiej. I dzisiaj miał taką tutaj prywatną wizytę też w archikatedrze, Bazylice Archikatedralnej Świętego Jana Chrzciciela w Warszawie. Jak widać, stanęliśmy obok takiego miejsca szczególnego, pomoc dla chrześcijan w Ziemi Świętej, ale nie tylko przecież pomagamy finansowo, przede wszystkim staramy się pomagać edukacyjnie, edukować, że chrześcijanie tam są, chrześcijanie prześladowani często przez wieki, a teraz też pracują czy mieszkają w diasporze w różnych krajach, tak, także w Polsce. Ta społeczność koptyjska ma już swoje miejsce, gdzie spotykają się na liturgiach i wczoraj właśnie patriarcha odprawił świętą liturgię w okresie Zmartwychwstania, który też obchodzą w tym roku razem z nami wszystkie kościoły wschodnie. Patriarcha zwiedził kryptę, w której są pochowani różni słynni ludzie, na przykład jest grób Henryka Sienkiewicza. Zobaczył po prostu nasze skarby naszej kultury polskiej, a ja przyjechałem przekazać mu nasze stare numery arabskie, wydane na przestrzeni 10 lat, czasopisma wówczas Miłujcie się, Ahibbu Ba'dakum Ba'dan, którego misję przejęła redakcja Trwajcie w Miłości, w której pracuję. I spotkałem się tu z życzliwym odbiorem osób wokół patriarchy, dlatego że no, wiadomo, ta wizyta miała charakter prywatny, więc nie można było dojść do niego bezpośrednio, ale osoby, które były wokół, które organizowały, przyjęły z nieukrywaną radością te czasopisma i obiecały odezwać się w sprawie wywiadu i współpracy. Kościół koptyjski został założony przez świętego Marka Ewangelistę, także to jest kościół o bardzo starych tradycjach z I wieku. I ta postać patriarchy koptyjskiego, postać papieża Aleksandrii, to jest postać numer 1 na tle właśnie kościoła egipskiego, kościoła koptyjskiego. I ta wizyta, no właśnie ta nasza obecność tutaj w zasadzie, a tych paru osób, parunastu osób, które były, no wyjątkowa, dlatego że generalnie patriarcha przyjeżdżając do jakiegoś kraju, no nie udziela raczej oficjalnych wywiadów, to są wizyty właśnie kurtuazyjne, to są spotkania z arcybiskupami, tutaj był arcybiskup Galbas też, kilku biskupów i w tej sytuacji udało mi się dzisiaj znaleźć, specjalnie przyjechałem z tej okazji, a także żeby właśnie przekazać numery Ahibbu Ba'dakum Ba'dan, czyli miłujcie się w języku arabskim.
Żeby też nawiązać właśnie współpracę, żebyśmy pamiętali o tym, że mamy dwa płuca chrześcijaństwa, zachodnie i wschodnie, i że powinniśmy funkcjonować razem, powinniśmy szukać wspólnych dróg, powinniśmy już zawsze świętować Wielkanoc razem, tak jak to było w tym roku, a w tym roku ta Wielkanoc przecież była szczególna, bo pamiętajmy, że w drugi dzień Wielkanocy przecież zmarł nasz Ojciec Święty Franciszek, który też żył w takiej bliskiej relacji, był można powiedzieć, w takiej przyjaźni, dobrej relacji właśnie z patriarchą, z papieżem Aleksandrii, z Tawadrosem, który jest otwarty na działalność ekumeniczną, na zbliżenie kościołów. I to nie jest przypadek, że mamy wizytę papieską w zasadzie w Polsce w momencie, kiedy papież nasz zmarł, tak? Ale przyjeżdża inny w tym czasie do Polski. Jest, można powiedzieć, pewna jakby kontynuacja, chociaż rzeczywiście nie ma pełnej jedności między nami, ale już sam fakt, że właśnie obchodzimy te święta wielkanocne co kilka lat razem i że są starania, żeby ustalić wspólną datę świąt wielkanocnych co roku, zbliżają nas coraz bardziej do tego, że staniemy wspólnie do wspólnego stołu eucharystycznego, będzie wzajemne uznanie chrztu, sakramentów. No, obyśmy dożyli tych czasów. Chciałem wam przeczytać fragment z Ewangelii Jana z rozdziału 14, werset 27 w języku arabskim. Salaman atruku lakum, salami u'tikum, lejsa kama yu'til alam, u'tikum ana, la tattarib qulubukum, wala tarhab. Czyli pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam, nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży wasze serce, ani się nie lęka. Tego, że to jest właśnie, to są moje życzenia też dla was, ale też w ogóle to w tym czasie zmartwychwstania jesteśmy obdarzani przede wszystkim darem pokoju od nadchodzącego Chrystusa. I pamiętajmy, że ten pokój jest szczególnie ważny dla chrześcijan Orientu, także dla Koptów, którzy spotykają się na co dzień z niepokojami różnymi, z agresją wielu środowisk muzułmańskich, wśród których żyją, nie tylko zresztą w samym Egipcie. Dlatego ten pokój jest tak bardzo ważny. I w języku arabskim w ogóle wyraz salam jest takim też błogosławieństwem, jest też formą powitania. Tak? Kiedy mówimy zdrowaś Mario po arabsku, mówimy assalamu alejki ya Mariam, czyli pokój nad tobą, Maryjo, dosłownie. Więc pokój jest darem, jest narzędziem, jest wartością, którą może przynieść nam tylko Bóg przez zmartwychwstałego Chrystusa.
A teraz chciałbym się z Wami podzielić krótką modlitwą, którą nas nauczył nasz Pan Jezus Chrystus, wspólną dla wszystkich chrześcijan, najpierw w języku polskim. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. I w języku arabskim. Abana alladhi fis samawat, liyataqaddas ismuka, liyati malakutuka, litakun mashi'atuka, kama fis samai, kadhalika ala al-ardi. Khubzana kafafa yawmina a'tina al-yawma, waghfir lana khatayana kama nahnu naghfiru liman khati'a ilayna. Fala tudkhilna fit tajarib, lakin najjina minash shirrir. Amin.